W sobotę Adamek wraca na ring po kilkumiesięcznej przerwie. Ponoć waży trochę mniej. Będzie walczył z Dominickiem Guinnem. Może mieć jakieś problemy?
Nie wiem, naprawdę w ogóle nie, nie rozważałem tej walki, jakoś tak nie interesuje mnie za bardzo ta walka pod względem, no nawet, nawet nie wiem szczerze, kto to ten Guinn jest, tak nigdy się tam, nie wiem, nie interesowałem tym, wiem tylko, że sparowali ze sobą, wygląda bardzo przyzwoicie, Adamek rusza się fajnie, także na pewno będzie szybki, krzywdy sobie nie da zrobić, wydaje mi się. Nie wiem tak naprawdę, co, co Tomek, w ogóle broń Boże teraz do niego nie biję, bo już w ogóle mi to nawet Adamek nie zależy nic, tylko nie wiem, co on chce od życia, czy chce jeszcze zarobić, czy coś. Unika walki, unikał walki z Pulewem, nie miał tej walki. Teraz miał boksować z tym Grano, nie wyszło, teraz z Tenguj, no nie wiem, to wszystko tak na skróty, żeby znowu jakieś pieniądze zarobić. Pytanie, co chce Adamek? Jak chce boksować o Mistrzostwo Świata, to niech bierze Pulewa czy kogoś i niech walczy, a jak chce zarobić, no to myślę, że w Polsce też by było kil-, kilka fajnych propozycji na, na zarobek, ale szczerze życzę mu jak najlepiej, bo, bo naprawdę po tej walce, no nie wiem właśnie, co go czeka, nie wiem, co oni mają w głowie tam promotorzy. Moim zdaniem Tomek to już nie jest ten sam bokser, aczkolwiek na pewno jeżeli będzie tak ważył tyle, co waży, bo chyba waży najmniej, to na pewno będzie szybki. Widać już po tym, po ruchach, po tarczy, że szybki, lewy, prosty. O ile się nie mylę, wrzuciliście urywek ze sparingu z Guinnem i tam robił co chciał, prawda? Każdy lewy, prawy, nie dał się w ogóle zaskoczyć. Wydaje mi się, że ta walka będzie wyglądała właśnie w taki sposób. Tomek, jeżeli jest szybki, to nie da sobie zrobić krzywdy. I tak będzie. Mogą przeboksować cały dystans i różnie może być. No nie wiem. Ta walka jakoś nie budzi we mnie jakichś większych emocji, szczerze powiem. Na przykład jakby Adamek, jak mówię, nigdy nie zapomnę walki Adamka z Aureolą, jak boksowali, jak naprawdę wstawałem w nocy, nic do niego nie miałem wtedy. W ogóle nie mam nic tak d-, d-, prywatnie, tylko mówię, to ja pierniczę, mówię, to jest to, to, to była walka i naprawdę ta walka to moim zdaniem przeszedł, tą walką pokazał, że to jest Tomasz Adamek i walką w cruiser kilka walk miał, ale mówię, w ciężkiej wadze to był prawdziwy Adamek i, i takiego na pewno przy takim zawodniku jak Aureola miło było pamiętać na ringu.